Siema, pewnie wiecie, że mamy zupełnie nową chatę Tsquadu. Właśnie jesteśmy tutaj dzisiaj, sami ją urządziliśmy, ale zawsze jak się bierze nową chatę, to są w niej różne dziwne rzeczy.
Tadam.
A tak się składa, że w tym domu jeszcze nie sprawdzaliśmy żadnych sekretów, więc teraz musimy, chłopaki, wejść we wszystkie zakamarki, zobaczyć, co tutaj jest, dlatego że zawsze jest coś zostawionego.
Widzowie, ogólnie strych mamy w tym miejscu, ale nie ma do niego żadnej rączki, żeby ją zdjąć, więc musimy to zrobić własnym sposobem. Patrz, prędzej wyłamie kanapę niż ten.
Czekaj, stary, przyniosę ci krzesło.
Nie, nie trzeba, Miłosz.
Dobra, ja stwierdziłem, że pójdę wokoło domu i zobaczcie, co znalazłem. Znalazłem jakąś taką w ogóle ukrytą, nie wiem, skrytkę czy jakąś taką to.
Jakieś przejście ukryte.
Uuu, ile pajęczyn.
Czemu tam są kombinerki i otwarta jakaś skrzynka elektryczna?
Stary, tego to wolę lepiej nie dotykać, bo to może mnie jakimś prądem porazić. Zardzewiałe kombinerki wyglądają tak, jakby ktoś chciał nam odciąć w nocy prąd.
O nie, znowu jakieś dziwne akcje. Co ty robisz?
Jak to się otwiera?
Ej, tam jest jakieś okno?
Miłosz, obczaj.
Co jest? Ale się... Co to jest?
To jest tylko papier, spokojnie.
Kurde, ale się przestraszyłem.
Trochę straszne, no.
O, czemu tu są jakieś szczurze bobki wszędzie? Weź kamerę, stary, może.
O kurna, Miłosz.
Co tam jest?
I tutaj jest powalony pokój, ponieważ zobaczcie, to jest jakaś taka kotłownia jakby. Ciekawe, co tutaj jest ukryte, bo jedno jest pewne, coś na pewno tu jest ukryte. Są tutaj jakieś wielkie maszyny, zobaczcie. Rzeczy owinięte streczem, których my pewnie nie powinniśmy dotykać. I tutaj, patrzcie, jakaś buźka. Ej! Chłopaki! Coś porąbanego znalazłem!
I kamerę. Tu jest całe pomieszczenie. O.
Ej, chłopaki, mam to!
Co?
Co?
Co tam, Tritsu?
Chodźcie, pokażę wam coś mocnego.
Ale Ernest w tym pokoju nic nie ma, ja byłem na strychu!
Pa, no zobaczcie tutaj.
Skarpeta jakaś?
Ale ona ma oczy.
To jest wąż!
To jest frytka!
Nie, to jest pacynka. Zobaczcie,
Usta?
ma oczy, usta, język. Porąbane.
Wiesz, co mnie bardziej ciekawi? Nie ta pacynka, a ten wazon, z którego wziąłeś tą pacynkę.
No.
No, co to jest?
Ewidentnie nie pasuje do całego wystroju.
Porąbany jest, no.
Wygląda, jakby był jakiś zaczarowany.
O, spałem po prostu ze 100 lat w tym wazonie.
Dobra, śmieszne. A co z tym wazonie? Jest coś tam?
Nie, no nie mam pojęcia, chłopaki, co może w tym być.
I stary, i po to nazwałeś, ja mam strych, chodźcie na strych. Miłosz, chodź pokażę im co.
Zróbcie mi kanapkę. Zróbcie mi kanapkę.
Co?
Jak jesteś głodny,
Czemu?
Zróbcie mi kanapkę.
stary, to zrób. Jak jesteś głodny, stary, to zrób sobie kanapkę.
Dobra, a jak nazywasz swego kolegę nowego?
Mam na imię Fred.
Fred?
Dobra, to...
Ty mnie tak nazwałeś.
Fred przez...
Bartek, chodź, pójdziemy na strych, a ty, Ernest, zrób Fredowi kanapkę.
Wy musicie zrobić Fredowi kanapkę.
Co? Czemu?
No zróbcie Fredowi kanapkę.
Dobra, zróbmy Fredowi kanapkę i potem pójdziemy na strych.
Dobra, może to jest taki po prostu odcinek teraz, nie?
Ale się wkręciłeś, stary. Z racji, że ja dość dobrze gotuję, to ja ci zrobię te kanapki, ale jedyne co mamy, to taki hummus.
Ale Bartek, obczaj to, mamy jeszcze paprykę, weź to ugryź.
Jak wam idzie?
Dobrze.
<laughs>
Fajnie.
A, chcesz gryza papryki?
Nom, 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 nom.
Siema.
O! Zjawił się!
Co to jest?
Zjawił się! O której miałeś się z chłopakami spotkać?
Ej, jak minęła informacja, że jesteśmy tu na 10? Nie będzie to jakaś bogata kanapka.
Ugryzłeś tą paprykę w końcu czy nie?
Tak.
Ale czekajcie,
Ostra jest?
Taka średnia.
czekajcie! Dla największego spóźnialskiego mamy nagrodę!
Nie!
Ktoś to musi zrobić.
Bartek.
O kurde.
Było się nie spóźniać.
Mamy te kanapki, panie władzo.
Fred.
Fred!
Fred, obczaj. Mamy paprykę ostrą, ser, jakąś pomatę i chleb.
Jeszcze Fred.
Humusik, no. I co, dobre?
Bardzo dobre.
No.
Wpadłem na pomysł jeden. Taki odcinek nagrajmy, że przez 24 godziny jesteście w posłuszni pacynce.
Dobra, chodźmy ten strych zobaczyć.
Że co? Jaki odcinek?
Przez 24 godziny jesteście posłuszni pacynce.
No jest to jakiś pomysł, stary, ale...
Ernest odwala ci. Weź.
To będzie super!
Mieliśmy szukać jakichś sekretnych miejsc w tej chacie.
Ej, słuchaj, dzisiaj jest film Ernesta, więc robimy to, co Ernest mówi.
<laughs>
Dobra, stary, no dobra, ale nikt taki film już nie kliknie, stary.
Nie, nie, nie. Jest film Freda. Robimy to, co Fred mówi.
A, no to, a, dobrze.
No tak, film Freda.
Film Freda.
Tylko to, co Fred mówi.
Robimy filmy Freda.
Dobra, to teraz kolejne zadanie. Ty.
No, ja.
On teraz musi wejść na wieżę trampolin <laughs> i skoczyć na poduszkę.
No easy, stary, dasz radę, przecież już skakałeś.
A to Bartek, jak takie easy, to ty wejdź.
Nie no, ja z pierwszego to skoczę, ale wyżej to nie.
Dobra, a z którego?
Ty wchodzisz!
Daj, podstawię ci bardziej poduchę.
Pierwszego chętnie skoczę, o.
Nie, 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 wyżej. Wyżej!
Stąd?
Najpierw stąd, potem z samej góry.
Dobra, Fred, będę skakał stąd, ale nie wyżej, na tą chwilę.
Będę oceniał.
Dobra, lecimy. 3, 4, let's go!
Wow! Easy, stary, mówiłem, że dasz radę.
Świetnie, świetnie to zrobił, naprawdę.
No.
Zostawcie łapkę dla niego, widzowie. No to teraz z samej góry.
Easy, ogólnie myślę, że jest straszniejsze, więc lecę na samą górę.
Tylko Wiktor o tym nie wie, że będzie miał małe utrudnienie.
Jakie utrudnienie? Co ty chcesz zrobić?
Nic, nic.
Dobra, trochę jest strasznie, ale skaczę. 3, 2, kurde, dobra, stanę bardziej. 1!
Ej, czekaj, co ty robisz?
Nie!
Ernest, czemu mi to zabrałeś?
Ernest, przecież krzywdę chcesz mu zrobić?
Nie, to jest ekstremalny odcinek. Dobra, jak tego nie zrobiliście, to przejdźmy do kolejnego zadania.
Ej, Bartek, ściągnij mu tą ścierkę z ręki.
Nie ściągnę, musicie się mnie słuchać.
No dobra, ale stary, no nie rób takich rzeczy. O, ała!
Co ty robisz, stary?
Stary, co ty robisz?
Ernest!
Nic nie robię, macie być posłuszni.
Ała.
Ej, odwaliło mu z tą pacynką.
Stary, czemu długo to się tak dzieje? Ogólnie?
Stary, dopiero co przyszedłeś, znaczy dopiero do momentu, kiedy przyszedłeś, to się dzieje, nie?
No właśnie.
Ty mi się nie podobasz ani trochę, chłopczyku.
Chyba jednak trochę mu się podobam, bo dostałem buziaka ogólnie.
Co jest?
Mam dla ciebie zadanie specjalne. Jesteś gotowy? Zobacz, to jest naczynie z wodą. Włóż do środka rękę. Teraz musisz ją tu trzymać 15 minut. Podobno jak się trzyma rękę w naczyniu z wodą, to się sika. <laughs> No jak wytrzymasz, to dam ci tysiaka.
Nice. Ej, chwila.
Co to był za dźwięk?
<laughs> Trzymaj, trzymaj!
Chwila, ta woda zaczyna się robić gorąca!
<laughs>
Chwila, czy ty mnie chciałeś usmażyć?
To był challenge, <laughs> nie wytrzymałeś.
To nie, nic nie było o gorącej wodzie!
No niestety. Idę do kogoś innego. Dla ciebie mam takie zadanie, że chciałbym twój samochód.
Mhm. Czemu chcesz mój samochód?
Nie pytaj, tylko dawaj.
No dobra, masz, Ernest.
No i idealnie. Teraz sobie pojeżdżę, dobra, to nie patrz.
Ej, i co ty zrobisz z tymi kluczami?
Nie interesuj się tym, to jest moja sprawa. Teraz ja mam kontrolę.
Ale weź trochę zluzuj.
Cicho! Muszą się mnie słuchać. A tobie zaraz w ogóle przestanę pozwalać się odzywać.
Nie no, weź!
To wszystko jest częścią mojego planu, a teraz pora na kolejny krok.
Nawet nie wiecie, jak ciężko się prowadzi manual jedną ręką. <laughs> Teraz pora wkręcić Bartka. Bartek! No gdzie one mogą być? Gdzie mogą być?
Stary, wołałeś mnie?
Strasznie tutaj śmierdzi.
No, ze śmietnika to wali, no, a co?
A szkoda, bo wpadły tam twoje kluczyki niestety.
Jak to, wyrzuciłeś moje kluczyki?
Nie wyrzuciłem, tylko ich wpadły po prostu.
Ej, stary, teraz będę musiał tego szukać.
No ja przecież tam nie wyjdę, prawda?
Daj spokój, ostatni raz ci samochód pożyczam.
No. Ej, Bartek, mamy twoje kluczyki.
Co? Stary, właśnie przed chwilą Ernest z tą głupią pacynką wyrzucili mnie do śmieci, a ty je przynosisz?
Nie no, zostawiłeś się na stole, więc myślałem, że je potrzebujesz.
No przecież przed chwilą dawałem te kluczyki tej Ernestowi, mówię, z tą pacynką i wyrzucił je tutaj.
Tej pacynce, nie?
Tej pacynce.
Z nią coś jest ewidentnie... Znaczy z Ernestem jest coś nie tak, chłopaki. Ernest trochę zwariował, chłopaki. Ja rozumiem, że to jest challenge, ale on mnie chciał ugotować rękę.
Bo chłopaki, wydaje mi się, że to nie jest do końca Ernest, tylko to jest ta pacynka, że z nią coś jest nie tak. Jakby już...
Nie no, stary, ja myślę, że to jest po prostu jakiś taki ekstremalny
Jak, stary, to jest
Chłopaki,
challenge, wiesz.
skarpeta.
rozwiązałem tyle rzeczy już z nią. Dobra.
Co tam robicie, chłopaki?
Dajcie mi chwilę.
Coś knujecie tutaj chyba.
My?
Jak on miał? Alfred?
Fred.
Fred, ogólnie jesteś zarąbistym ziomkiem i mam dla ciebie fajny prezent.
No. Jaki?
Serio, to chodź, pokażę ci. Idź, stary, do środka i tam w moim pokoju coś czeka zarąbistego.
No co on dla mnie ma?
Co tam czeka na niego, stary?
Nic nie czeka, chcę po prostu się tej skarpety pozbyć. Ogólnie, chłopaki, czytałem o tym, jak Bartek ciebie nie było, że jest coś takiego jak skarpety voodoo.
No co ty?
Patrz na to, czekaj, poczekaj. Patrzcie na to. To jest coś takiego. Wydaje mi się, że Ernest jest pod kontrolą tej skarpety i to nie jest kwestia challenge'u, tylko to jest serio coś z tą skarpetą, nie?
Co ty, stary?
Nie no, stary. Ogólnie przecież Ernest czasem odwala, nie? Jakby, no jak
Chłopaki, ja z
Dzisiaj jest jego dzień odcinkowy, no to po prostu się wkręcił mega w tą.
Kurde, idzie. Chłopaki, ja z Ernestem tyle spraw rozwiązałem w tym stylu, mówię wam, że coś jest nie tak. Zresztą sami zobaczcie teraz.
To nic nie było.
Jak to nic nie było?
Chyba że o tym mówiłeś.
Ej, tak, to jest dla ciebie. No, no, no.
Nie, to po prostu trzymaj, trzymaj i teraz możesz, o, kogoś dźgnąć czy coś, nie?
To zwykły wier.
A mogę ciebie dźgnąć?
Nie, mnie nie dźgaj.
Ciebie bym chciał najbardziej dźgnąć.
A nie jego?
<laughs> Na niego szkoda nawet wiertła.
Ej, Ernest, a co robimy dalej w tym challenge'u?
Oskar mówi, że to nie jest challenge! Co zrobiłeś z Ernestem? Ściągaj to, ściągaj to!
Nic nie zrobię. Mordo, to przecież jestem ja, stary, to bawimy się tylko. Bawimy się tylko w zabawę z pacynkami.
No właśnie, tak.
No wiesz, słyszysz? Głos mu wrócił normalny.
No, przecież normalnym głosem gadam.
To jest odcinek, nie odwalaj.
Cały czas normalnym głosem gadam. Co wy myślicie, że pacynka to jest jakiś inny człowiek?
Nie, no co to Wiktor coś tam podkręcał, te.
Mi się to nie podoba, ale okej.
To by było bardzo, bardzo debilne.
Dobra, to ja idę.
Spokój, stary.
Widzisz, stary, wszystko jest git.
No.
A, chwila, chwila, chwila. Ty jedź teraz do sklepu, kup mi 10 kilo czekolady.
No. Pod challenge, tak?
No, bo jesteście posłuszni, a ja uwielbiam czekoladę.
Chłopaki, zostawiam was samych z tym.
Easy, stary, easy. No, a my...
Normalny dzień.
A wy chodźcie ze mną. 998, 999, 1000. Dobra.
O, stary.
No to gratulacje, zrobiliście po 1000 pajacyków. Teraz ty robisz kolejny 1000 pajacyków.
Jeszcze możemy... Jeszcze coś? Co?
Rób te pajacyki.
<laughs>
A ty masz tu łopatę?
No.
Tutaj gdzieś jest schowana moja jedna skrzyneczka. Ty ją musisz znaleźć.
No dobra.
Mój plan naprawdę bardzo dobrze działa. Słuchają się mnie? Zaraz odzyskam swoich braci. <laughs>
Chyba coś mam tu, stary.
Tak! Tak!
Co jest w tej skrzynce?
Jest, w końcu ich znalazłem. <laughs>
Stary, to już się robi coraz dziwniejsze. Ja nie wiem, co on robi, ty.
On tu jest?
Bardzo dobrze, teraz nikt już mnie nie powstrzyma. Przejmę kontrolę nad całym T-Force'em.
Widzisz, stary?
On chce przejąć kontrolę.
To nie jest on, czyli coś jest z tą skarpetką. Dawaj do Wiktora, dawaj do Wiktora.
Dobra, musimy mu wszystko powiedzieć.
Wiktor! Stary, miałeś rację. Masz czekoladę?
Mam 10 kilo czekolady, panowie, ledwo to trzymam.
No, dobra, stary, coś jest nie tak z tą skarpetką, miałeś rację, stary.
Nice. No, no co wy?
Tak.
No stary, widzieliśmy na własne oczy, jak on powiedział, że on chce przejąć nad nami kontrolę.
Panowie.
Na cały, tak, dosłownie, stary,
Dobra, ciszej, ciszej, ciszej.
Słuchaj, wykopał w ogóle jakąś skrzyneczkę.
No.
Znaczy my musieliśmy ją wykopać jakąś...
Wy ukopaliście, kazał wam to
tak.
Kazał nam
zrobić,
Kazał nam kopać
kopać skrzyneczkę
jak lalka voodoo.
Tak.
i zrobić mu 2000 pajacyków.
Stary, ale wykopał jakąś skrzynkę i powiedział, że dzięki temu przejmie teraz kontrolę, więc teraz poszedł chyba spać na trampolinę, więc...
No. Ernest jest na trampolinie?
Chyba tak.
Dobra, gumisie, wy już swoje zrobiliście, ja idę sam. Dotarłem właśnie do wieży trampoliny. Oskar mówił, że Ernest tu śpi, ale go nie widzę. Chyba śpi na samej górze. Dobra, to oznacza, że muszę się wspiąć, ale pójdę od tyłu. Dotarłem właśnie na prawie szczyt wieży trampolin i patrzcie na to. Ernest śpi i co?
Kurde, że ludzie to muszą spać, ale zaraz się obudzę, a następnie przerobię wszystkie te skarpetki na moją armię. Cały T-Force będzie mój!
Cały T-Force? Te skarpety tutaj, patrzcie. To wygląda na to, jakby ta skarpeta budowała teraz jakąś armię. Dobra, póki Ernest śpi, ona nie może...
Halo, jest tu kto?
Jest tu kto? Lecę na dół do chłopaków ich ostrzec.
Dobra, weźmy, żeby wszystko było git.
Chłopaki, co? Ernest śpi na trampolinie, ale ta skarpeta nie spała. Mówię wam, że z nią jest coś nie tak.
Czyli jednak.
I obczajcie, obok Ernesta był taki mały sarkofag i z 10 takich skarpet innych.
To jest to, co wykopał.
Tak.
To jest to, co wykopał.
I podsłuchałem, że ta skarpeta chce cały T-Force, czyli każdego z nas, zrobić więcej skarpet, żeby każdy z nas.
Pacynki wszystkich.
Pazynki, więc musimy, chłopaki, w jakiś mądry sposób, nie budząc Ernesta lub budząc Ernesta, ściągnąć tą pacynkę z ręki i ją uprać.
O nie. Może zabezpieczmy się i zróbmy tak. Rękami.
Nie, Bartek, ona ma wiertło i tak dalej.
Ej, ja mam pomysł. Ja mam pomysł, chłopaki. Wiecie, jak będzie wchodził do domu, obudźmy go, będzie wchodził do domu, wysmarujemy klamkę klejem. Jak wejdzie, to skarpeta mu zostanie. Się uwolni.
A mamy pewność, że nie złapie drugą ręką?
No nie mamy.
Nie mamy.
Ale no jest praworęczny, nie? Więc domyślnie...
A ona jest na lewej czy na prawej ręce? Na prawej.
Na prawej.
No idealnie. Bartek, idź odwrócić uwagę Ernesta, niech on tu idzie.
Dobra.
Ja idę skombinować klej.
Okay. A ja muszę dokończyć tą kostkę Rubika.
Dobra, Oskar, jak ci idzie? Masz coś?
Czekaj, czekaj. O, dobra.
Ja wymyśliłem, stary, że wezmę jakąś szmatkę, będę udawał, że to też jest skarpetka, że to jest jakaś laska skarpetka i spróbuję go tym zwabić do środka.
Nice.
Halo, Fred! Chodź do mnie! Chodź, poznamy się! Do środka musisz wejść! Do domu!
Co?
Jesteś w domu? Gdzie ona poszła?
Ej! Co się stało?
Ej, udało się! Udało się! Jesteś sobą?
Ach, co jest, chłopaki? Ale to było dziwne, nie mogłem nic
Udało się, stary.
Stary, nie byłeś sobą w ogóle.
mówić, nie? Nic nie mogłem robić. Ej, chwila!
Wiktor, nie!
Wiktor, czemu ty to zrobiłeś?
Nie tego! Co jest?
Au!
I co teraz?
Ale... Chwila, to ta pacynka, która tu cały czas była, ona... Czy ona przyjęła nade mną kontrolę?
Stary, kazałeś nam robić powalone rzeczy.
Ej, dziwnie jest teraz mówić bez używania ręki.
Dobra, co z Wiktorem teraz?
Musimy go uratować.
Chwila, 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 chwila. Czyli teraz zabraliście mi pacynkę, ona przejęła kontrolę nad Wiktorem i znowu jest na wolności?
Dokładnie tak, stary.
Ej, on jest gdzieś tutaj. Musimy obmyślić jakiś dobry plan, żeby powstrzymać Wiktora, a właściwie Freda, tak?
Hmm?
On ma na imię Fred chyba.
Zostało? Tak, no, ty to wymyśliłeś.
Oskar, ty tylko myślisz o piciu i jedzeniu po prostu.
Stary, no suszymy strasznie.
Dobra, ale co można zrobić? Już na sztuczkę z klejem drugi raz nie nabierze. Co się dzieje?
Co jest? Oskar, co jest?
Co się dzieje? Ej, musimy znaleźć kogoś, kto mu pomoże! Chwila, jest tu coś?
Jakąś
Jest tu coś?
Może papryka?
Gdzie coś może być?
Może
Kurde, ej, co to jest? Skarpeta tu idzie! A! Czy wy to widzieliście? On wyhodował kolejne skarpety, które chcą przejąć nad nami kontrolę?
Ta prawie założyła mu się na rękę, stary.
Ja pierniczę. Ej, tak, to prawda.
Musimy uważać na swoje ręce. Mówię, powinniśmy zrobić to.
A co się stało Oskarowi? Ej, on zrobił chyba jakąś truciznę unieruchamiającą albo coś takiego.
To w tym napoju pewnie było, stary.
Tak, napił się tego i od razu padł. O! Oskar, Oskar.
Żyjesz?
Oskar!
Skarpetki!
Ej, dobra, to tylko na chwilę unieruchamia. Ej, to jest przerąbane. Chodźmy, schowajmy się. Potrzebujemy jak najszybciej planu, chłopaki. Czekajcie, mam pomysł.
No.
Możemy ją jakoś unieruchomić, ale...
Jak?
Ej, czy wy widzicie to samo, co ja?
Co jest? Te skarpetki tu idą!
Chłopaki, skarpety są wszędzie! Uciekamy stąd!
Co jest?
Ej, nigdy nie byłem ogólnie w tym miejscu ogrodu. Uważajcie, skarpety mogą być w trawie gdziekolwiek.
Stary.
Nadepniecie, wskoczy wam na stopę i będziecie gadać stopami, a tego byśmy nie chcieli.
Stary, musimy uważać, żeby z dachu też żadne nie spadły.
Ej, bez kitu, jak kleszcze. Ja przywiozłem tutaj jakiś czas temu rękę manekina do jednego odcinka. One chciały teraz wejść na Oskara ewidentnie, więc wymienimy twoją rękę na rękę manekina.
Nice! Dobra, chyba wygląda legitnie, co?
No, się keczupem uwaliłeś.
Dobra, i teraz strategia jest taka, szukamy go. Ja nastraszę skarpetę, że to jest bardzo silny środek czyszczący, który rozpuszcza bawełnę. Wtedy ona zeskoczy z ręki Wiktora.
I będzie chciała na moje wskoczyć.
Tak, i pierwsze co zobaczy, to ta ręka. Zobaczymy, czy to się uda. Fred, chcemy być też skarpetami. Chcemy ci się poddać, panie i władco skarpetarzu. Słyszycie? Patrzcie. Tak, słuchaj.
Rządź nami!
Damy ci się złapać twoim dzieciom, braciom, czy... Zobacz, mogę dać ci nawet swoją rękę teraz na dowód. A tak naprawdę zeskakuj z Wiktora albo psiknę cię. A wiesz, co się stanie, jak cię tym psiknę, prawda? O! Ej, no na mnie skoczyła, co jest?
Ej!
Co się dzieje? Co się dzieje? Nie, Oskar! Oskar, co się dzieje?
Mamy ją!
Ej, dobrze, dobrze!
No! No!
Patrzcie, nie gada, nic nie robi, jest unieruchomiona.
Halo, Fred!
Udało nam się wygrać!
No, zesztywniała!
Widzowie, naprawdę, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał i to było na tyle. Na razie.